Magazyny żubrowe powstają w Dzikiej Zagrodzie w Jabłonowie. Będzie tam przechowywany pokarm oraz przedmioty potrzebne zwierzętom znajdującym się w Jabłonowie. Dzięki temu w tym miejscu pojawią się kolejne zwierzęta. A te już przyciągają turystów i miłośników przyrody z całego regionu.
Świetny pomysł. Moim zdaniem trzeba te zwierzęta rozmnażać, propagować.
Myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa, zwłaszcza że tutaj w tych rejonach żyje, wolno żyjących żubrów jest, z tego co się dowiedziałam, około 60 osobników, czy 90 nawet, więc myślę, że to jest dobre bardzo wyjście.
Towarzystwo Przyrodnicze odpowiedzialne za prowadzenie zagrody prowadzi również system obserwacji żubrów. Dzięki temu internauci mogą w każdej chwili sprawdzić, gdzie znajduje się część tych zwierząt. Dzięki oznakowaniu żubrów ograniczone jest ryzyko wypadków. System ten spełnia swoje zadania.
Jeżeli chodzi o zdarzenia z udziałem żubrów, ani w 2015, ani w 2016 roku nie odnotowaliśmy żadnego zdarzenia drogowego. Natomiast takie zdarzenia, owszem, w poprzednich latach miały miejsce. Natomiast jeżeli chodzi o zdarzenia drogowe z udziałem zwierzyny leśnej, w 2015 roku odnotowaliśmy 55 kolizji drogowych. Natomiast od początku tego roku do kwietnia 12 kolizji drogowych z udziałem zwierzyny leśnej.
W Dzikiej Zagrodzie od niedawna znajdują się również rysie. Ich stado ma się powiększyć. Zostaną sprowadzone kolejne rysie z Łodzi oraz Monachium. Będzie to kolejny etap odtworzenia populacji tych zwierząt w województwie zachodniopomorskim. Obecnie w Dzikiej Zagrodzie przebywa dwójka przedstawicieli tego gatunku: Ruzia i Urban.
Mamy pracy tak dużo, że nie nadążamy z budową zagród. W tej chwili budujemy dokładnie dwie zagrody. Jedną już mamy i mamy tą parę rysi, która w tej zagrodzie jest. Ta para w tej chwili oczekuje potomstwa. Natomiast dwie kolejne zagrody są budowane obok tej już istniejącej. Są wyznaczone zwierzęta do jednej z tych dwóch zagród. Samiec będzie pochodził z Łodzi, a samica z Monachium. Natomiast do tej trzeciej zagrody jeszcze nie mamy wyznaczonych zwierząt.
Budowa magazynów żubrowych ma zakończyć się już w tym roku. Dzięki temu powiększone stada żubrów i rysiów mają szansę stać się jeszcze większą atrakcją w tej części kraju. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.